Efektywność wdrożenia na pewno zmierzymy tym, patrząc, czy w ogóle z, z tego systemu ludzie korzystają. Czy to nie jest właśnie na zasadzie, dobra, tutaj hura, hura, pokorzystaliśmy tydzień, bo było szkolenie albo coś i potem to odpływa, nie? Na pewno, tak jak powiedziałem gdzieś tam wcześniej, większość zmian trzeba w jakiś sposób wmasowywać, tak? Więc to je, na początku jest na pewno kwestia nauczenia ludzi takiej systematyczności w korzystaniu z tego systemu. E, natomiast no myślę, że to jest najważniejszy wskaźnik sprawdzania tego, czy wdrożenie nam wyszło i po prostu czy, czy z niego korzystamy. Czy faktycznie te raporty, które chcielibyśmy, czy te wskaźniki, które chcielibyśmy sobie mierzyć, nam się pokazują, widzimy, że one są faktycznie w jakiś sposób wypełniane, czyli nie wiem, przykładowo zakładamy, że handlowiec spotka się z X klientami tygodniowo, tak, i, i sobie sprawdzamy, czy rzeczywiście on się spotyka i odklikuje te spotkania, że się spotkał i tak dalej, tak, czy dodaje notatki, więc no to myślę, że to jest najważniejszy wska- największy wskaźnik, najważniejszy, który może nam pokazać, czy wdrożenie systemu C R M się e, sprawdziło, tak?